Chcę gorąco podziękować wszystkim rodzicom za przygotowanie poczęstunku, za wielkie serce i zaangażowanie w akcję Szlachetnej Paczki oraz zbiórkę żywności dla zwierząt w schronisku. A teraz pozwólmy, by Gerda i Kaj wyszli z baśni na świat, stopić w nas odłamki szkła.
Śniegu dużo napadało, biorę sanki ruszam śmiało.
Z dziećmi pracuje się rewelacyjnie, ponieważ dzieci często pokazują wprost swoje emocje, więc łatwo jest odczytać, czy im się podoba współpraca z nami na bazie jakiegoś materiału, czy nie. Królowa Śniegu wybór prosty, ponieważ dziś jest bardzo dużo różnych bajek, a powrót do klasyki wydaje mi się, że jest tym, czego czasami dzieciom właśnie potrzeba.
Pod wielkim jestem wrażeniem wszystkich dzieci, które wystąpiły, bo zarówno najmłodsze elfiki, grupa muminków, smerfy, świetnie każda sobie dała radę i sprawdziły się w swoich rolach. Panie na pewno włożyły ogrom pracy, bo jak wiemy dobrze, że tutaj ułożyć program dla małych dzieci i to wszystko z sobą wszystko połączyć, to naprawdę wymaga ogromu pracy i cierpliwości na pewno.
Ja byłem w ogóle pod wrażeniem e, rozmachu tej, tego całego przedstawienia. Nie, w sumie to się nie spodziewałem, myślę, że będzie w jakiejś sali e, tak jak ostatnio, a e, wrażenie ogromne e, w szczególności zrobił ten śnieg na końcu, tak? Co oświetlenie, scenografia, dużo, dużo pracy zostało włożone, to widać.
Co dla nas jest najważniejsze, to na pewno wszechstronny rozwój każdego dziecka. Traktujemy każde dziecko indywidualnie, z indywidualnym podejściem. Często zdarza się, że musimy też opracować dla, dla pojedynczego dziecka program, żeby zrealizowało i poszło jak najlepiej przygotowane do szkoły.
Więc życzymy dzisiaj wszystkim, tym malutkim i tym większym, żeby miłość w ludzkich sercach zawsze była najważniejsza.
Bardzo mi się spodobał program przedszkola, który jest. Dodatkowe zajęcia, między innymi ceramika, zajęcia sportowe, język. No i też lokalizacja nam też odpowiada.
W sumie my z przedszkola jesteśmy, z Tadzio jest, e, dołączył w tym roku, więc to jest w sumie parę miesięcy, ale, ale jesteśmy bardzo zadowoleni. Bardzo fajna, fajna grupa, fajne panie nauczycielki współpracujące. Polecam.
Dbamy na pewno o bezpieczeństwo, o komfort, by czuli się jak w bajkowym domku. Dzisiaj, dzisiejsze przedstawienie też było takie założenie, nazwa przedszkole Bajkowy Domek, byście Państwo zobaczyli, jak jest w bajce. I myślę, że nam to się udało.
W sercach niechaj lód topnieje.